Cześć moi drodzy, na tym kanale staram się pokazywać Wam najlepsze praktyki programowania w PHP. Ale dzisiejszy odcinek będzie nieco inny. Ja nazywam się Marcin Lenkowski, od ponad 12 lat programuję w technologiach takich jak Laravel, Symfony czy Nest, a dziś porozmawiamy o błędach, które zdradzają, że jesteś juniorem. Zanim zaczniemy, kliknij łapkę w górę, żeby ten film mógł dojść do znacznie większej ilości osób, a my lecimy z tymi kolejnymi tematami. Zaczynamy! Na pewno kojarzysz Solida. Na pewno słyszałeś też coś o Graspie. Pewnie Dry nie jest Ci obcy, pewnie Cupid nie jest Ci obcy. Jak widzisz, programiści ukochali sobie akronimy, ale jednym z akronimów jest STUPID. STUPID, czyli singletony, ciasny coupling, tight coupling, untestability, czyli nietestowalność, P jak premature optimization, czyli przedwczesna optymalizacja, I jak indescriptive naming, D jak duplikacja. Dziś pokażę Ci te wszystkie elementy i zacznijmy od singletona. Singleton to jeden z wzorców projektowych opisanych przez Gang Czworga. Pewnie kojarzysz, że zrobiłem gdzieś tam o tym kurs. Jeżeli interesują Ciebie wzorce projektowe, to może jest to ciekawy temat, ciekawa okazja. Natomiast jeżeli chodzi o samego Singletona, to to jest taka czarna owca wzorców projektowych. Po pierwsze, bazuje ona na globalnym stanie. Po drugie, totalnie nie musisz rozumieć abstrakcji tego, jak projektować kod, żeby go używać. A po trzecie, jest niestety często nadużywany nie tam, gdzie być powinien. Sam Singleton może być wykorzystywany z dość dużą, powiedzmy sobie, korzyścią, jeżeli chodzi o połączenie z czymś, nie wiem, połączenie z bazą danych, połączenie z API, to może być bardzo dobry pomysł, ale na przykład wykorzystywanie Singletona do tego, żeby przechowywać gdzieś globalny stan, ach, to się nie może dobrze skończyć, dlatego moja rada. Staraj się unikać Singletona jak ognia. Nawet jeśli framework, w którym pracujesz, taki jak Laravel, mocno na nim bazuje. Singleton i stany globalne nie są niczym dobrym. Rób tak, żeby nie były Ci potrzebne. Kolejna rzecz to tight coupling. No właśnie, jeśli chodzi o coupling, to miałem okazję tydzień temu opowiedzieć o tym podczas PHPersów łódzkich, a także opowiadałem o tym podczas PHP-Conu. Samą prezentację możecie oczywiście zobaczyć na moim kanale, o tutaj powinna się pojawić miniaturka, ale coupling nie dotyczy tylko i wyłącznie Laravela, coupling dotyczy dowolnej rzeczy. Co to w praktyce oznacza? W praktyce oznacza to, że na przykład jeżeli tworzysz jakąś funkcję czy metodę, nie powinieneś jej przekazywać możliwie wszystkiego. Takim standardowym przykładem może być przekazanie zbyt dużego obiektu. No, sam Eloquent, jak wiesz, trochę Solida łamie, ale nie chodzi tu nawet o samego Eloquenta, o przekazanie Eloquenta do metody, a o nieprzekazywanie tego, co jest tak naprawdę niezbędnie potrzebne.
Jeżeli masz metodę, która robi określoną rzecz i z tego konkretnego modelu potrzebuje tego jednego parametru, to wystarczy, że przekażesz ten jeden parametr. I to nie ma znaczenia, czy korzystasz z Doctrine'a, czy z Eloquenta. Znaczenie ma to, że jeżeli w tym miejscu potrzebujesz tej konkretnej wartości, to przekazujesz tą konkretną wartość i wszystko zaczyna nabierać sensu i wszystko jest o wiele bardziej przyjemne. Kolejnym bardzo sporym problemem jest brak testowalności. Jeśli nie znasz zasad dobrego projektowania kodu, choćby właśnie tych podstawowych zasad Solida, to bardzo możliwe, że Twojego kodu nie da się przetestować. Kiedy w dowolnym miejscu wciśniesz słówko new, na przykład new, nie wiem, accounting service albo cokolwiek, to w tym momencie, w tym kodzie nie masz możliwości wyjścia z tego. Tu może pomóc bardzo mocno dependency inversion, a dependency injection, które różni się tym, że możesz wstrzykiwać rzeczy, czyli też korzystasz z interfejsów, może sprawić, że właśnie Twój kod nabiera większych możliwości testowania. Czasem zdarza się, że ciężko jest pewne rzeczy przetestować i trzeba się uciec w pewne sztuczki. Jeżeli Cię to interesuje, to koniecznie daj znać, a ja nagram o tym odcinek. Natomiast w praktyce jest tak, że jeżeli chcesz, żeby Twój kod był dobry i działający, zadbaj po prostu o to, żeby miał on wejście, wyjście i był też przewidywalny. I trzeba też oddać, że dobry projekt ułatwia nam testowanie. Czyli jeżeli chcesz przetestować coś jednostkowo i korzystasz na przykład z programowania domenowego, które jest totalnie niezależne od infrastruktury, to te testy jednostkowe mają sens. Natomiast w momencie, w którym chcesz wszystko zamokować, no tutaj wchodzi pewien problem związany z tym, że mock sam w sobie może działać, a aplikacja wewnętrznie już niekoniecznie. Dlatego testy jednostkowe też pokazują Ci, czy Twój projekt jest dobry, czy niekoniecznie. Jeżeli musisz za każdym razem użyć mocka, to może znaczyć, że coś tam grubo nie gra. Ale jeśli nawet nie gra, rozwiązaniem mogą być testy end-to-end. Ja osobiście korzystam z Playwrighta, jeżeli muszę je już pisać. Oczywiście chętnie je piszę wtedy, kiedy są potrzebne, ale do kodu legacy korzystanie z tego typu testów też bardzo mocno może ułatwić sytuację. Kolejnym elementem jest coś, o czym Donald Knuth napisał, że jest to źródło wszelkiego zła. Przedwczesna optymalizacja. Oczywiście my chcemy robić kod najlepiej, jak się da. Jeżeli bazujesz tylko i wyłącznie na tym, żeby kod był jak najczystszy, jak najlepszy i po prostu zaczynasz to optymalizować jeszcze na etapie, na którym nie znasz do końca domeny, to może być to bardzo duży problem. Ważniejszą rzeczą jest zrozumienie biznesu i tego, co tak naprawdę jest do rozwiązania, a dopiero później jakaś głębsza optymalizacja. Pamiętam, że ktoś powiedział, że nie wpisuje nigdy w testach given when then jako komentarze, bo to zabiera dodatkowe bajty w kodzie. No, moim zdaniem to jedna z większych głupot, tak? Bo to pokazuje mi jasno, jak ta struktura wygląda, ale no, ktoś może stwierdzić, no ale to była optymalizacja. Jasne. Przedwczesna optymalizacja źródłem wszelkiego zła. Jeśli chcecie przykładów właśnie przedwczesnej optymalizacji, dajcie znać, bo to temat na naprawdę osobny i bardzo ciekawy film. Kolejna rzecz, dosyć jasna. Niezbyt jasne nazwy. W dobie czatu GPT to rzecz, którą potrafię robić absolutnie bezbłędnie. Jeśli nie mam pojęcia, jak nazwać zmienną, opisuję ją i proszę o to czat GPT. W ciągu sekundy jest mi w stanie podesłać konkretną, sensowną nazwę. Ale co za tym idzie, bardzo często zdarza się, że Twoje zmienne powinny być długie. Nie bój się tego. Ja wiem, że w PHP ograniczamy się do jakiejś konkretnej ilości linii, natomiast czasami warto gdzieś tam wyjść poza te granice, nazywając zmienną tak, jak powinna być nazwana. Nazywanie zmiennej A, B, C, D i tak dalej sprawi, że może teraz będziesz wiedział, o co chodzi, ale jak przejdziesz dalej, no nie może być z tym dobrze. No i ostatnia rzecz. D jak duplikacja. Wszyscy powinniśmy znać zasadę DRY, czyli don't repeat yourself. Nie powtarzaj siebie, ale co ważniejsze, tu chodzi o copy-paste'a. Natomiast czasami, w szczególności w dobie korzystania z mikroserwisów, te duplikacje mogą mieć jakieś zastosowanie. Jeżeli tego bardzo potrzebujesz, to czasami lepiej napisać po prostu osobną paczkę, którą będziesz sobie dociągał do własnego kodu, co ja dość często robię. Natomiast weź pod uwagę, że na przykład z mojej strony duplikacje i takie przedwczesne optymalizowanie, w szczególności testów, to jest coś, z czym bym sobie odpuścił. Wiem, że ty, oglądając ten film, dobrze wiesz, że kodu się nie kopiuje, tylko tworzy jakieś rozwiązanie, które pozwala nam rzeczy uspójniać. I tutaj z pomocą co do tych wszystkich zasad przychodzi nie tylko Solid, nie tylko wzorce projektowe, ale też Test Driven Development. Test Driven Development to jest konkretny proces. Red, Green, Refactor. Właśnie, Red, czyli stworzenie testu z konkretnymi założeniami, green, czyli sprawienie, żeby to działało i dopiero wtedy refaktoryzacja, która nie musi oznaczać przedwczesnej optymalizacji. Natomiast jeśli nie masz testów i twój kod jest też trudny w testowaniu, no to niestety potem ciężko ci będzie z tego dalej wyjść. Czasami projekt o wiele lepiej ubić, niż go refaktoryzować, jeżeli właśnie tych testów nie ma. Dlatego koniecznie o tym pamiętaj. A ja osobiście też bardzo mocno polecam Ci właśnie skoncentrować się na tym, czym Test Driven Development jest i jak może Ci pomóc. Mam nadzieję, że zapamiętasz już, że STUPID To Ty nie chcesz być. Porzucamy singletony, porzucamy wysoki coupling, porzucamy nietestowalność, porzucamy przedwczesną optymalizację, niejasne nazwy zmiennych oraz duplikację. Jeżeli będziesz o tym pamiętał, to Twój kod będzie na pewno wyglądał lepiej. Wszystkie te tematy znajdziesz na moim kanale i mam nadzieję, że widzimy się już w następnym odcinku. A jeśli Ci się ten odcinek podobał i chciałbyś więcej, to serdecznie zapraszam Cię na stronę lenkowski.net/senior, gdzie znajdziesz kurs razem z bardzo konkretnymi zadaniami, ich rozwiązaniami, bardzo dużo merytorycznej wiedzy. Serdecznie Cię tam zapraszam, lenkowski.net/senior. Zostaw lajka, zostaw suba i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!